No i przemówiły działa.
Oraz 26 alarmów.
Dorpowski ma się czym bronić, obydwie strony dużo artylerii. Z okien pałacu palą. O, najpierw działa poszły w ruch. Z obydwu stron wojska ostrzeliły się. Przeto na polu bitwy hałas był straszliwy. Zarówno od artylerii, jak i od szczęku szabel i pancerzy. Szwedzi metodycznie z muszkietów, muszkieterzy ustawieni w szeregi, zgodnie z regulaminami, równe salwy dają, żeby zwiększyć jakby rażenie tej broni, która jako pojedyncza niezbyt skuteczna była, ale kiedy się strzelało większą ilością naraz, było większe prawdopodobieństwo, że kula kogoś ugodzi. Drodzy Państwo, broń to jest zabójcza. Kilkumetrowa pika potrafi przy mocnym uderzeniu człowieka z butów wysadzić, krzywdę zrobić. Szwedzi specjalizowali się w walce na broń drzewcową, mieszając oddziały z pikami, z oddziałami strzelców, co dawało dobry efekt w czasie walki. Możecie to zobaczyć. Polski oddział został wycięty bardzo szybko. Na szczęście Szwedzi zostali odgonieni przy pomocy granatów. W tamtych czasach ten rodzaj broni był już powszechnie używany. Wymagał dużo odwagi, gdyż granat mógł równie dobrze wybuchnąć w dłoniach rzucającego. Ówczesna technika bywała zawodna. Także bycie grenadierem było zawodem, tudzież ryzykownym, co wymagającym sporej odwagi. No, nasi pozbierali rannych z pola. Podejrzewam, że Szwedzi znowu będą zmiękczać przeciwnika za pomocą muszkietów.
Jabłkami jadą.
Trzeba być odpornym. Szwedzi próbowali podejść, ale organki Imć Dorpowskiego skutecznie ich odgoniły. Zdaje się, że zastanawiają się, cóż dalej czynić. I znowu pojedynek na broń drzewcową. Bardzo niebezpieczny rodzaj walki. Ten szyk działa jak, nie przyrównując, kombajn, który może zmielić ludzi. Często setki, setki takich pik ścierały się z obu stron, powodując straszliwe obrażenia, mnóstwo ofiar. W ruch idą topory, idą szable. Widzę, że na lewej flance Dorpowski wraz z towarzyszami odgonił Szweda, a na prawej flance Fiki cały czas w klinczu. Znowu Polacy zbierają. Szwedzi cofają się. Nie mogą przegryźć obrony Dorpowskiego. Dwór jest dobrze ufortyfikowany. Polacy czynią ucieczki. Duch w polskiej armii nie pada. Piechota wybraniecka w tej chwili szykuje się do strzału.
A teraz kozacy. Jak widzimy, w polskiej armii duża różnorodność. Mamy kozaków, mamy wybranieckich, mamy drabów pruskich i panowie szlachta, którzy spokojnie stoją pod pałacem, czekają, aż się chłopstwo wykryje i wtedy przystąpią do wykańczania. Jak widzicie Państwo, w XVII wieku bitwa nie była taka prosta, że dwie grupy biły się na szable, kto kogo wybił, to wygrywał. Tutaj rolę dużą grała taktyka, używano przeróżnych rodzajów broni, i białej, i artylerii, i granatów. Czasami też, jeżeli pozwalał teren, szarża kawalerii. Bardzo często szarża polskiej kawalerii kończyła sprawę, gdyż Szwedzi jako doskonali w walce piechotnej wobec kawalerii mieli tylko swoje długie piki, które w sumie różne rodzaje kawalerii dobrze, dobrze zatrzymywały, ale nie polską. Polska kawaleria potrafiła po takich pikinierach szwedzkich.
Dobrze, mamy z powrotem. Jak widzimy, w Polakach entuzjazm wielki, ale Szwedzi bez żadnej litości naciskają. Przedpole zamkowe pokryły trupy. Dorpowski sam rzuca się na szwedzkie piki. Brawo dla tych waszmościów! To nie są żarty, proszę Państwa! Co za poświęcenie! Wiwat Rzeczpospolita! Własną piersią zatrzymamy Szweda! W tym roku Szwed łatwo nie ma. Ostromecko walczy ze wszystkich sił. Trup gęsto się ściele. Mam taką małą radę, żeby otwierać buzię, kiedy otwartą buzię, kiedy tłuknie do ziemi. Proszę Państwa, my nawet tutaj u góry nie jesteśmy bezpieczni. Dobrze, wracamy na pole bitwy. Szwedzi w szyku próbują przejść następną linię. Dochodzi już do bitwy na rozbiałą.
Polacy włóczą uzbrojeni w szable, Szwedzi rapiery i flankują tam. Jak wygląda pojedynek między tymi dwoma rodzajami uzbrojenia. Pan Dorpowski ledwie żyw. Panowie bracia, ktoś udzielcie pomocy. Toż to wasz dobrodziej, ten wiwat swoim miodem. Pod pałacem jazda trwa, Szwedzi napierają. Polacy jak coś trochę się przyrzedzili. Niestety. Napór Szweda żółtego dorpowskiego wina pałacowych piwnic jest nie do zatrzymania. W polskich szeregach chaos. Szwed tańczy, trochę tęczy dziedziniec, ale do drzwi pałacu jeszcze kawałek, a tutaj stoi ten zastęp herbowy. Mości Sibilski groźnie patrzy na przeciwnika. Szwedzi wycinają. Z lewej flanki nadchodzi odsiecz. Panowie bracia w końcu ruszyli się. Zamierzają dworu do końca bronić. Chociaż Szwed rad bardziej pertraktować. Widocznie nie chce zbyt dużo ludzi tracić, żeby Dorpowskiego dwór zdobyć. Zdaje się, że nic nie będzie z tych pertraktacji. Do ostatniego człowieka Polacy bronić się będą.
Szwedzi nacierają na całej linii. Z prawej strony pikinierzy, z lewej strony wojsko uzbrojone w broń białą. Polskie sztandary jednak jeszcze pod pałacem stoją. Wszystko się miesza, wszystko się miesza. Trup pada gęsto. Tu i ówdzie wybuchają granaty. Panowie, bracia, wrót bronić! A ten Szwed... Nie mam słów, co tutaj się wyrabia. Szwed uśmiechnięty już dukaty liczy. Czterech jednego Polaka mordują pod murem. Imć Rakowicz pobity. Imć Tybilski nie żyje, ale wroga ze sobą zabrał. Drzwi do dworu zaparte, ostatnia obrona. Tu już jest chaos i mord. Zdaje się, że znowu Szwed Ostromecko będzie zajmował. Proszę Państwa, ja się trochę obawiam, bo oni tu zaraz wejdą. Ostatni strzał z okna. No i cóż, proszę Państwa, w krwawej bitwie Szwedzi pałac wzięli. A gdzież Dorpowski? Gdzież nasz dzielny obrońca?
Gdzieś się zagubił. Pewnie w piwnicy się wśród beczek schował, żeby hańbę swoją lepiej sprawić.
To moje córki są! To ja stąd idę, ty!
Dziewki biorą! Ostatniego strzelca na oknie wycięli. Nie, nie dziab, nie, nie dziab. A on jest ze mną. Proszę Państwa, wielkie brawa dla naszych rekonstruktorów. Dawno takiej bitwy w Polsce nie widziano.